Witajcie, Magda Steczkowska, a to jest moje miejsce w Krakowie.
Twoje ulubione miejsce w Krakowie, czyli gdzie jesteśmy?
Mañana Tapas Bar, ulica Kurkowa jeden. Słuchaj, to jest niezwykłe miejsce. Już jest chyba, no ładnych, tak, ładnych parę lat.
Bardzo klimatyczne.
I e, powiem Ci, że pierwszy raz jak tu byłam, trafiłam na taki wieczór z paellą, pae, paelą, paeą. <laughs> Nigdy nie wiem, jak się mówi, paellą.
Dobra.
E, pyszna była i to, to, było taki, to jest taki wieczór degustacyjny, czyli dostajesz wszystkie te e, ta, tapasy, po, po, wiesz, po kawałeczku, no wiesz, jak wyglądają tapasy, malutkie porcyjki przecudne.
Pyszna była na pewno. Mało.
I pamiętam pierwszy raz zjadłam coś takiego jak boczniaki w whisky. Słuchaj, na samą myśl tu mam, <laughs> rozumiesz, od razu ślinotok.
O!
Coś fantastycznego. No i później jest paella i później no jest jeszcze churros. No i, no i wiesz, w czekoladzie maczane. No żyć, nie umierać. Do tego jest zawsze, wiesz, są pyszne lemoniady, herbaty przeróżne. Pięknie to jest wszystko podane na takich, wiesz, naczyniach robionych ręcznie, specjalnie zamawianych tutaj. To jest malutkie, klimatyczne miejsce. Później wielokrotnie byłam w, tutaj na urodzinach moich przyjaciół, bo tu jeszcze na dole, oprócz tego miejsca, gdzie my jesteśmy, to na dole jest jeszcze taka piwnica. No i tam był D J, wiesz, tańce, zabawy, wiesz, swawole. No po prostu cudne miejsce. Do tego, dla tych, którzy e, nie wiedzą, gdzie jest ulica Kurkowa, to jest po prostu zaraz przy dworcu. A wiesz, że moim głównym środkiem transportu, biorąc pod uwagę, że mieszkam pod Krakowem, a jednak w związku z moją pracą, no to ja bardzo dużo podróżuję. Jeżeli mogę i jest taka możliwość, no to, no to jednak korzystam z pociągu, więc ja tak sobie kombinuję, żeby albo, <laughs> tak, albo przed, albo po przyjechać tutaj na malutkie co nieco, które nigdy się malutkim co nieco nie kończy.
Żeby wrócić ostatnim pociągiem.
Więc, o! I to są właśnie, to chciałam, żebyś...
To jest malutkie co nieco.
To jest to małe co... Słuchaj, e, bardzo dziękuję Panu.
Dziękuję bardzo.
To jest przepyszne. To, to są empa, empanadas, tak? Dobrze powiedziałam? Empanadas? Patrz, jak się uczy. Jak się mówi, to paella.
Paella.
Paella, paella, paella.
Paella.
Zacznę się w końcu uczyć hiszpańskiego, więc paella.
Ale tutaj jak przychodzisz, to nie mówisz, bo masz usta pełne tych przysmaków, więc...
No, oczywiście. My tu przychodzimy z całą rodziną, wiesz, i z przyjaciółmi, szczególnie na te właśnie wieczory z paellą, bo to, to jest no, no, prawdziwy raj dla podniebienia. I, ale ja wtedy cały dzień nie jem nic, <laughs> żeby, zrozumiesz, żeby po prostu przyjść tu wieczorem i mieć przestrzeń na to, żeby popróbować wszystkiego, bo zaczyna się od deski serów i wędlin, później i te empanadas, i, no i różne tam te prze, przeróżne, przeróżne te przystaweczki wspaniałe, które są też pięknie, nie tylko są pyszne, tylko pięknie wyglądają.
No właśnie.
Ja wiem, że zapach, nie? Ale nie da rady jeść i mówić, więc to jak skończymy, to po, pokosztujemy.
Kończymy zaraz.
One są w ogóle pyszne, bo są też sezonowe i jak jest e, sezon na dynię, to to z dynią, o, jak mówię ci, musisz spróbować, bo to jest coś.
Mhm. Trafiłaś tu przypadkiem, czy...
Właściwie, tak, właściwie przypadkiem moja przyjaciółka mi o tym powiedziała. Znaczy przypadkiem, nie że szłam ulicą, tylko moja przyjaciółka mi o tym powiedziała, no i później właściwie za każdym razem, może nie za każdym razem to przesadziłam, ale bardzo często w ciągu roku, jak, jak są te wieczory z paellą, to ja razem z mężem, z przyjaciółmi, czasami z moimi córkami i z ich koleżankami i tak dalej, i na tej małej przestrzeni no, są sami znajomi praktycznie.
No właśnie zapytałam, czy przypadkiem, bo myślę, że dla osób, które lubią kuchnię hiszpańską, to to może być ulubione miejsce i mogą ci stwarzać konkurencję.
<laughs> Nie, słuchaj, miejsce znajdzie się dla wszystkich na pewno, bo tak jak mówiłam, tu jest fajna bardzo przestrzeń, a do tego jest jeszcze e, na dole ta piwnica, która jest bardzo fajnie zagospodarowana i przygotowana do tego, żeby e, robić nawet takie, tak jak wspomniałam, no my robiliśmy tu urodziny z naszymi przyjaciółmi, ale na takie właśnie fajne, małe spotkania, gdzie, gdzie no, z przepyszną kuchnią, więc... A co najważniejsze, tu, słuchajcie, gotuje prawdziwy Hiszpan Antonio.
Aha, to może to jest tajemnica sukcesu.
No zapewne tak, ale prawdziwy, który jeszcze do tego ma takie wyczucie, tak potrafi te, te składniki połączyć, że, że wiesz, ja często y, bywam w Hiszpanii i muszę przyznać, że to jest... Y, to, w niektórych miejscach, w których byłam w Hiszpanii, to to się nie umywa do tego.
Gotuje lepiej.
Naprawdę tak. No Antonio ma niezwykły dar, to w ogóle bez dwóch zdań. A to, dobrze mówię, Paulinka, churros? Churros? Tak. Churros to jest po prostu absolutne mistrzostwo świata, bo czasami było tak, zdarzało mi się w Hiszpanii, że churros, które jadłam, było takie no, za bardzo na przykład nasączone tym olejem, czy nie wiem, czym, w czymś oni to smażą. To jest idealnie chrupkie, a jeszcze maczane w tej czekoladzie, albo w miodzie, albo mówię ci, słuchajcie, ja myślę, że musimy przejść do konkretów.
Jejku. No właśnie, <laughs> chyba musimy, bo już e, narobiłaś mi takiego smaka tymi opowieściami e, kulinarnymi.
Oj. A te zapachy, rozumiesz, <laughs> coś wspaniałego.
Wspominałaś o pociągach i Kraków jest twoim miejscem z wyboru, więc chyba kiedyś je lubiłaś, nadal lubisz?
Uwielbiam Kraków. To jest jak najbardziej, to jest miejsce mojego, znaczy moje, inaczej. To jest, Kraków jest miastem, które kocham i czuję się tu jak w domu. Ale ja mieszkam pod Krakowem, rzeczywiście, bo ja mieszkam na wsi, tylko że tak naprawdę to, to w obecnych czasach, bo ja się tu sprowadziłam, jak to mówią, za mężem, ale mając, ile ja miałam wtedy lat? No to było jakieś prawie trzydzieści lat temu, może dwadzieścia osiem, no jakoś tak, nie pamiętam. I najpierw mieszkałam, e, mieszkaliśmy na e, takiej, e, na takim osiedlu, znanym doskonale tym Państwa, którzy jesteście z Krakowa, na Kozłówku.
Mhm.
I e, pamiętam, jak e, mówiłam komuś, że no, że mieszkam na Kozłówku, a cały czas e, podróżowaliśmy, więc ja przyjeżdżałam, wyjeżdżałam, jeszcze wtedy śpiewałam w chórkach z Marylą Rodowicz i z Ryszardem Rynkowskim, non stop siedziałam w telewizji, więc sąsiedzi mnie kojarzyli.
Ja uwielbiałam tam mieszkać. A wszyscy, jak mówiłam, że mieszkam na Kozłówku, byli przerażeni, że mieszkam na Kozłówku.
Mhm.
Ja mówię, ale dlaczego? No wiesz, no bo, no bo tam to tak, ja nie wiem, czy to jest taka dzielnica dla ciebie. Ja mówię, co to znaczy dla mnie? Przecież to jest świetna dzielnica. Wiecie, jakich ja mam wspaniałych sąsiadów? Miałam cudownych sąsiadów, cudowne panie w sklepie, które tam pracowały i w mięsnym, i, i na takim bazarku, który tam był koło naszego, koło naszego bloku, który był w ogóle skąpany w zieleni, bo to były, to były takie czteropiętrowe chyba bloki, które, i było bardzo dużo drzew dookoła.
Mhm.
Ja mieszkaliśmy tam ładne kilka lat. Ja się bardzo zakumplowałam z naszymi sąsiadami, z paniami w sklepie, które mi, e, które mi odkładały co lepsze kąski.
Co lepsze?
Tak, one były cudowne. Ja serdecznie je pozdrawiam, jeżeli nas oglądają, bo to naprawdę był dla mnie wspaniały czas. I pamiętam, że ja się wyprowadziłam stamtąd, <laughs> sąsiedzi mi machali z okien, to było cudowne.
Na pożegnanie?
Ja byłam wzruszona, naprawdę.
O.
E, ja się wyprowadziłam stamtąd i było mi normalnie tak smutno, bo to był taki, to był dosłownie dzień przed porodem, kiedy urodziłam moją córkę, tak, Zosię, i przeprowadziliśmy się już na wieś. E, I, i normalnie tęskniłam za tym miejscem, za, za tymi relacjami, za, za naszymi rozmowami z sąsiadami. E, bardzo, bardzo miło wspominam to miejsce. To było też miejsce, wiesz, my byliśmy, byliśmy młodzi, e, jeszcze nie mieliśmy dzieci, non-stop przychodzili do nas znajomi i sąsiedzi nigdy się nie skarżyli, że jest za głośno.
No właśnie. <laughs> Może.
<laughs> Wręcz przeciwnie, bardzo chętnie towarzy- towarzyszyliby nam w zabawie, więc, więc to był naprawdę cudowny czas. I, i do tej pory jak wracam tam czasami, bo mam tam znajomych, którzy tam mieszkają, to z takim rozrzewnieniem, wręcz z łezką w oku wspominam e, tamten czas.
Te bloki mają takie ładne ptaszki, murale teraz, więc możesz się tam wybrać, zobaczyć.
A, to muszę, muszę, muszę się wybrać, bo to bo ciekawe, czy to te, ale jak, jak się Okulna to była ulica, jeżeli dobrze pamiętam.
No to pozdrawiamy.
Tak, tak. <laughs> Pozdrawiam ulicę Okulną. Mieszkam, można powiedzieć, w Krakowie. A później jak już się wyprowadziłam, to, to od tej pory już dwadzieścia parę lat, no bo właściwie, to, no tak, moja córka ma dwadzieścia trzy, to od dwudziestu trzech lat już mieszkam pod Krakowem. I no ja zawsze chciałam mieszkać na wsi, więc mi to mm. bardzo pasuje. Tylko że jak ja się tam sprowadzałam, to była naprawdę wieś jeszcze.
No to piękne miejsce też.
Tak, przepiękne miejsce, tak, bo i widok na góry, ja mam widok na Kraków, więc naprawdę cudne. Teraz to już, jak to mówię, jest taka sypialnia, sypialnia Krakowa, nie? Że tam już, tam już yy, właściwie ludzie, wszyscy, którzy na co dzień pracują w Krakowie, to tam po prostu głównie śpią.
Ale mhm. Chcą mieszkać na wsi, ale żyć w Krakowie.
A tak, tak. I rzeczywiście no, no to jest cudowne miejsce do życia. To jest, uważam, fantastyczne miejsce też do wychowywania dzieci, bo już moje córki normalnie do liceum dojeżdżają do, do Krakowa, bo no, chociażby dlatego, że tam nie ma takiej możliwości, ale podstawówkę, gimnazjum, jak było jeszcze gimnazjum, to, to owszem w miejscowości, w której mieszkamy, ale później już, później już dojeżdżały i dojeżdżają zresztą nadal, nadal tutaj do szkoły. I nawet moja córa najstarsza, Zosia, która mieszka w Krakowie, e, Powiedziała, że ona sobie nie wyobraża, mimo tego, że uwielbia zwiedzać i jeździ cały czas po świecie, że ona sobie nie wyobraża mieszkać poza Krakowem. I ja też mam coś takiego, że jak wracam z wojaży, a wiesz, najczęściej jeżdżę samochodem, ale bardzo też y, często zdarza się, że właśnie jeżdżę pociągami, no bo trasa Kraków-Warszawa, no to jest <laughs> najlepszy środek lokomocji.
Mhm. Lepiej.
Więc y, z empanadą w, rączku, w rączce biegnę na dworzec i um, to, to powiem Ci, że jest coś takiego, że przyjeżdżam do Krakowa, wysiadam już na dworcu, który wiadomo jest zawsze, jest full ludzi i jakby życie zwalnia. To jest niesamowite.
Naprawdę?
Na, naprawdę tak. I, I ja tak miałam, e, pamiętam mój, mój pierwszy moment, jak się z Warszawy, bo akurat przez kilka lat wtedy mieszkałam w Warszawie, przeprowadziłam do Krakowa i, i miałam coś takiego przez pierwsze tam, nie wiem, może miesiąc. Ja nie, mia- nie miałam e, jakichś takich oporów przed przeprowadzką w ogóle, żadnym, poza tym za miłością, za mężem, to to się łatwiej przeprowadza.
No wiadomo, inaczej.
Ale myślałam, że będzie mi, nie wiem, może brakować tego, tego pędu w Warszawie, no bo to jest jednak zupełnie inne życie, mhm. nie wiem, wielkiego miasta, czegokolwiek. A ja po prostu poczułam taki aż niewiarygodny wręcz spokój. Pamiętam pierwszy raz, jak poszłam na, na rynek, na jogę w ogóle wtedy.
No to już w ogóle.
I w ogóle była godzina ósma rano, nikogo na dworcu, tylko, tylko jakieś tam śmieciarki i coś tam. Było, było, była piękna taka wiosna. Ja, ja po prostu się poczułam jak, jak w domu po prostu. I to było coś wspaniałego. Ja uwielbiam Kraków. Ja uwielbiam chodzić po rynku, nawet jak jest full ludzi, chociaż wolę, wolę jak jest mniej, ale jak jest na, naprawdę mnóstwo ludzi, bo zawsze tam kogoś spotkam. Naprawdę nie zdarzyło się jeszcze, żebym przechodząc koło na przykład Loży, czy koło Zalipianek Ewy Wachowicz, czy gdzieś tam po prostu nie siedział na przykład Jacek Wójcicki, kiedyś mój ukochany Zbysiu Wodecki, za chwilę ktoś tam jeszcze i ktoś tam jeszcze i co chwilę ktoś dochodzi, i to, a tu Jacek Fedorowicz, a chodź, a chodź na kawę, a chodź, a chodź. I tak siedzą. Jak to w Krakowie. W Warszawie tego nie ma. Jak się nie, nie umówisz wcześniej, nie wpiszesz w kajet, to się nie spotkasz. A w Krakowie usiądziesz na rynku i czekasz, kto przyjdzie. Szalenie mi się to podoba.
Czyli to się nie zmieniło, bo o tym opowiadają od pokoleń, od dekad ludzie, że w Krakowie inaczej czas płynie i że na rynku zawsze kogoś można spotkać.
Ja uważam, że nie. Ja wciąż uważam, że nie i ja uwielbiam ten moment, jeżeli mam rzeczywiście chwilę czasu. Ja uwielbiam w ogóle cały czas gubić się w tych uliczkach krakowskich, bo tam się cały czas zmienia. My mamy przepiękne to Stare Miasto. Przepięknie wygląda Kazimierz. Za każdym razem coś nowego można zobaczyć, no bo tu wyremontowali jedną kamienicę, tu się zmieniła restauracja, tu jest coś tam, tu jest nowy bar.
Tu na przykład tak jak Mañana powstała też kilka lat temu w takim, można powiedzieć, nieoczywistym miejscu, a bardzo pięknym, bo to jest przepiękna stara kamienica, blisko przepięknego parku. Więc to jest dużo... Ja myślę, że trzeba by było mieszkać w takim mieście jak Warszawa, przenieść się do Krakowa, żeby zobaczyć, poczuć, poczuć o co chodzi, bo tego, tego się nie da opowiedzieć.
Poczuć to.
Nie każdemu to odpowiada. Mam na przykład kolegę, którego ostatnio spotkałam, który mieszkał całe życie w Warszawie, przeprowadził do, się do Krakowa i mówi, że nie jest w stanie znaleźć sobie tutaj miejsca. Że dla niego to, że życie płynie tu tak wolno, że tak jakby dla niego mówi, że dla mnie tu się nic nie dzieje. Ja mówię, o to chodzi, żeby się nic nie działo, żebyśmy siedzieli i siedzimy, jak to Maciej Stuhr opowiada, siedzimy, nic się nie dzieje, nuda. To jest najpiękniejsze w tym mieście. Ja to uwielbiam.
A artystycznie?
Wiesz, ja jednak pracuję dookoła, wszędzie, prawda?
No właśnie.
Po, po całej Polsce, a nawet, a nawet świecie. Ale jest mnóstwo tutaj, no wiesz, no teraz mamy festiwal filmowy, jest, tu się mnóstwo tak naprawdę dzieje. Tu jest, mamy przepiękne muzea, co chwilę jakieś koncerty, w każdym klubie ktoś gra, naprawdę to jest coś fantastycznego. Ale jest też na przykład y, cudowny festiwal Krakowskie Zaduszki Jazzowe, y, który też mam ogromną przyjemność i zaszczyt y, współorganizować i od, od kilku lat. I to jest no, naprawdę niezwykłe, jak, jak rozwija się pięknie ten festiwal. Przecież on ma już prawie siedemdziesiąt lat chyba w tym roku, czy ja dobrze mówię?
Dużo ma.
Tak, i, i teraz troszkę jest taka, powiedzmy, nowy, nowy duch w ten, w ten festiwal. Dużo, mnóstwo fantastycznych ludzi jest naprawdę zaangażowanych. Rokrocznie, to jest, w tym roku będzie w listopadzie, jest, jest taki moment, kiedy na, na te trzy cztery dni mnóstwo fantastycznych artystów przyjeżdża do, do Krakowa i, i w różnych salach odbywają się e, przeróżne koncerty.
Mhm.
E, ja, ja uważam, że, że ja nie wiem, bo ja nie, ja, no oczywiście pewnie w innych miastach takich jak Warszawa pewnie dzieje się więcej, ale my mamy Tauron Arenę i co chwilę są koncerty i co chwilę do mnie przyjeżdżają koleżanki i czy mogą u mnie spać, bo przyjeżdżają na koncert do Krakowa, więc yy, nie wiem, ja nigdy nie miałam takiego poczucia, że tu się yy, mało dzieje.
A ty jako artystka też nie musisz uciekać stąd do, do Warszawy?
Wręcz nie muszę, to znaczy to było tak, jak ja się tu sprowadziłam rzeczywiście i zaczynałam też karierę solową, to no były takie tygodnie, że <laughs> nawet był, pamiętam, siódmy, ósmy miesiąc ciąży, a ja po trzy razy w tygodniu tam z powrotem Warszawa, Kraków, Warszawa, Kraków, prawda, bo wywiady, bo nagrania, bo coś tam i tak dalej. Ale mm, ja nigdy nie miałam z tym problemu. Wiadomo, że czasami byłam zmęczona, ale ja sobie zawsze to tłumaczyłam e, w ten sposób, że no czasami w Warszawie, mieszkając w jakiejś tam odległej dzielnicy, patrząc na korki, które wtedy były, no bo teraz są dwie linie metra i cuda i tak dalej, to ja czasami dłużej jechałam może tak, przez miasto w tych korkach, w tym wszystkim, a przynajmniej w podob-, po podobnym czasie jak ja z Krakowa i, i po prostu z innego życia na wsi, prawda?
Przez miasto.
Więc zawsze się starałam tak to organizować, żeby jak najszybciej wracać do domu, czyli jeździłam, nigdy nie jeździłam na jeden wywiad, tylko na jakąś dużą ilość.
Organizacja pracy.
Organizacja pracy, którą, którą mój mąż jako, jako menadżer jest po prostu wybitny w tym, była zajęta każda minuta. Ja rzeczywiście biegałam z wywiadu na wywiad, ze studia do studia i tak dalej, i tak dalej, ale to było tak zorganizowane, że niejednokrotnie po naprawdę bardzo ciężkim dniu ja byłam w stanie zdążyć na ten ostatni pociąg lub samolot i wracałam do domu, do innego świata, do dzieci, do męża, do, do ogrodu i do, do Krakowa, gdzie można na spokojnie iść na spacer, tu nikt nikogo nie zaczepia, tu ludzie nie biegają, bo to, to jest ciekawe, że pierwsze, co zauważają moi przyjaciele, którzy tu przyjeżdżają, to że tu nikt nie biega. <laughs> W sensie, w takim sensie, że nie, że biega, że jogging, tylko tu wszystko bardzo powoli się toczy.
Tak, także nie spiesz się.
To jest najpiękniejsze i czasami ludziom trudno się jest do tego przyzwyczaić. Ja pokochałam to od razu.
Wyglądasz na osobę, która jest tu szczęśliwa.
Bardzo, bardzo, naprawdę. I nie bardzo sobie wyobrażam wyprowadzenie się do innego, znaczy z mojej wsi to już w ogóle, ale do, do innego miasta. Ja kocham góry też, więc marzy mi się mieć malutki domek w górach, do którego mogę, wiesz, żeby...
Ale masz widok na góry.
Ale mam widok na góry. To raz. I nie bardzo nawet, powiem Ci, wyobrażam sobie wyprowadzkę do, do innego kraju, chociaż chciałabym mieszkać w Hiszpanii, ale nigdy na stałe, nigdy tak na sto procent. Bo jakoś, no nie wiem, rynek w Krakowie, a wieczorową porą, a kawka na, na, na Sukiennicach z przyjaciółką. Mamy takie swoje też kawiarenki, które kochamy. A poza tym, kto by takie empanadas mi przodał?
No właśnie.
<laughs> Jedzmy?
Bardzo Ci dziękuję. Jedzmy, jedzmy.
<laughs> Jem, kończmy to, jedzmy, no to smacznego. Który tu jest ym, bezmięsny?